Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 drobiazgów chciałbym Państwa zaprosić do Warszawy. Miałem taką przyjemność w piątek o godzinie 19 uczestniczyłem w otwarciu dużej wystawy związanej z reklamą. Wystawa została zorganizowana przez Muzeum Sztuki Nowoczesnej, a sama prezentacja mieściła się w domu meblowym Emilia, także w samym centrum, dokładnie powiem vis-a-vis sali kongresowej. Oczywiście wystawę otwierała prezydent miasta Warszawy, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz. Stała gdzieś 2 metry ode mnie, także bardzo blisko stałem pani prezydent. Później na otwarciu był minister kultury, pan Bogdan Zdrojewski, także naprawdę była to wysokiej klasy wystawa. No muszę powiedzieć, że po raz pierwszy mi się zdarzyło, że w czasie otwarcia wystawy pewna grupa ludzi weszła do środka, a reszta musiała stać w kolejce, żeby część ludzi wyszła i dopiero później następni mogli wchodzić. Proszę się przyjrzeć mojej eleganckiej białej koszuli. W tej koszuli wszyscy tam na tej wystawie organizatorzy występowali. Jest to elegancka koszula specjalnie zrobiona na właśnie na tą okoliczność. Warszawa w budowie, miasto na sprzedaż. Czwarta edycja wystawy. No i oczywiście stamtąd, oprócz tego, że przywiozłem bardzo wiele miłych wrażeń, bo nie ukrywam, jako współuczestnik tej wystawy dałem tam prawie 50 eksponatów. Można było tam zobaczyć eksponaty związane z starą reklamą. Były tam, są w zasadzie, bo przez najbliższe 2 miesiące będą tam wisieć szyldy, które przed wojną wisiały na terenie Leszna, gdzie one reklamowały takie firmy kupieckie rodziny Ruksów, Bortli, Hejnowiczów i Chorowskich, no i innych firm, które też działały na terenie Leszna. Oczywiście jako materiały reklamowe przywiozłem sobie taką wspaniałą, płócienną, białą torbę, która jest gadżetem reklamowym. Oczywiście były tam też takie o foldery piękne, gdzie można właśnie tutaj przeczytać troszeczkę o tej wystawie. No, pojęcie, jak duża jest wystawa, daje tutaj taki plan. Proszę zobaczyć, to jest pomieszczenie piwniczne, parter, czyli ten poziom 0 i pierwsze piętro. Jest to naprawdę ogromny obiekt. Były dom meblowy Emilia naprawdę jest wspaniałym obiektem nadającym się na tego typu ekspozycje. Tu oczywiście kolejny taki duży plakat, który już od paru dni wisi w oknie mojej galerii. No ale ciekawe jest to, że jest tutaj napisane, że właśnie 20 października będę prowadził wystawy, będę prowadził Na których będę opowiadał o starej reklamie. Także jest to też plan tutaj taki opracowany i tu można sobie to zobaczyć. No i oczywiście organizatorzy przygotowali też takie ładne karty pocztowe w formie właśnie starych reklam. Tutaj jest jeden, następny, tu jest reklama firmy Foton. Oczywiście tutaj jest różne właśnie projekty różnych reklam. Starsi na pewno pamiętają, jak to kiedyś piękne neony wisiały. Oczywiście przywiozłem stamtąd całą serię zdjęć, na których można zobaczyć, jak to samo otwarcie się odbywało. Były tam bardzo ciekawe takie postacie reklamowe, czyli ludzie wchodzili do reklamy i chodzili po terenie wystawy i przemieszczali się. Oczywiście na tych zdjęciach można też zobaczyć, bardzo ciekawie ustawiono te moje stare szyldy, ponieważ po raz pierwszy spotkałem się z taką nowoczesną ekspozycją, ponieważ szyldy zostały zawieszone, jakby to powiedzieć, u sufitu i one się odbijają na dole w takiej specjalnej płaszczyźnie luster. I jest to bardzo ciekawe, bo można sobie zobaczyć, jak te szyldy wyglądają w oryginale i oczywiście jak wygląda ich odbicie. Porobiłem na tej wystawie trochę zdjęć. Dzięki tym zdjęciom można się troszeczkę zorientować, jak wyglądała sama ta uroczystość otwarcia, jak oczywiście wygląda ten obiekt, czyli ten dom Emilia. No, bardzo ciekawe jest tak, że właśnie zaraz przy wejściu po lewej stronie znajduje się ta moja ekspozycja szyldów, czyli jest to w bardzo takim eksponowanym miejscu i bardzo jest ciekawe, ponieważ oglądając te moje szyldy można się oczywiście też przyjrzeć Pałacowi Kultury, ponieważ Pałac Kultury ma to do siebie, że w tych wielkich płaszczyznach z szyb odbija się i bardzo często ludzie robiący zdjęcia zauważali, że tak by wyglądało, że te szyldy by wisiały na Pałacu Kultury. Także naprawdę dla mnie było to bardzo miłe spotkanie. Oczywiście no, rozmawiałem tam z wieloma osobami. Widać było, że zainteresowanie wystawą jest duże. No, jest to też dla mnie coś nowego, ponieważ tak jak wspomniałem, w sobotę 20 będę prowadził warsztaty, gdzie będę właśnie opowiadał o tych szyldach i o tych firmach i nawet opowiem o panu Leonie Rozpędowskim, który namalował niektóre z tych szyldów. Także na pewno będzie to ciekawa prezentacja właśnie Leszna na terenie Warszawy, a może to jest początek jakichś kolejnych spotkań, gdzie będzie właśnie można pokazać moje reklamy na terenie większych miast, żeby to wszystko ładnie się prezentowało. Także serdecznie zapraszam jeszcze do obejrzenia serii zdjęć i do następnej audycji spotkania w galerii 1001 drobiazgów.